Jest tak zimno. Gdzie jest autobus? Co? Czy coś utknęło mi w zębach? No, prawie. Tylko zamarzły ci wąsy. O, jestem spóźniona. Ale w co się ubrać? Te dżinsy będą dobre. Ale coś przegapiłam. O nie, rajstopy. Jak je wyjąć? To niemożliwe. Ale chyba nie tylko Renata ma ten problem. Działamy, dziewczyny. Już prawie. Ale uparte rajstopy. Zwycięstwo! Czy ta pogoda nie jest magiczna? Tak, to chyba dobry moment. Wyjdziesz za mnie? Oj, Maćku, oczywiście, że tak. Czy to pierścionek? Tak, ale nie mogę otworzyć pudełka. Nie otwiera się. Zamarzło. Nie tak miało być. Tak czy inaczej rozpuszczę ten lód. Spróbuj otworzyć. Udało się! Hurra! Jestem taka szczęśliwa! Ja też! O, to było potężne kichnięcie. Hej, kumpelo, możesz to zdjąć. A co z maską? No już, zdejmij ją. Nie. Tak. Nie. Uwierz mi, lepiej, żebym nie zdejmowała. Dobrze, nie zdejmuj. Będę miała koszmary. W końcu jestem w domu. No nie, moja fryzura jest zniszczona. Wszystko przez tę czapkę. Niezła fryzura. Spójrz na siebie. Czy u mnie jest tak samo źle? Moja czapka. Cześć wszystkim. Renata, nie jest ci zimno bez czapki? To peruka, a pod nią jest czapka, żeby nie było mi zimno. Wow, ale to sprytne. Ale piękny zimowy dzień. To Patrycja. No już, odblokuj się. Użyję nosa. Nie udało się. Czy ktoś mnie widzi? O nie, język mi przymarzł. Z tymi dotykowymi ekranami są same kłopoty. Muszę zdjąć rękawiczki. Hej, cześć Patrycja. Strój Renaty jest ładny, ale nie nadaje się na tę pogodę. Ale mi zimno, ogrzeję się w tym sklepie. Ta marynarka będzie dla pani idealna.
Nie chcę nic kupować. To co tu robisz? No dobrze, wychodzę. Ogrzeję się w tym sklepie spożywczym. Co za dziwna dziewczyna. Co kupujesz? Nic mi się nie podoba. To idź do innego sklepu. Ostatnio nam giną chipsy. Koc, ale miękki i taki ciepły. Kto to jest? Znasz ją? Nigdy jej nie widziałem. Długo tu będziesz? Spadaj, zimno mi. O, muszę zdjąć sweter. O, znowu mi się naelektryzowały włosy. To się zawsze dzieje. Patrycja, nie masz ładowarki? Nie wiem, gdzie jest. Wow! Mój telefon się naładował. Dziękuję. E, proszę bardzo. Antosiu, spotykamy się za godzinę? Na zewnątrz jest zimno. Tak, widzimy się za godzinę. Hej, idziesz na biegun północny? Nie jest tak zimno. Dawno się nie widziałyśmy. A! Zrobię sobie selfie. O, moje ręce. Moja skóra jest sucha i popękana. Gdzie mój krem? Jest. Moje ręce są uratowane. Ups, nie mogę go utrzymać. Moje dłonie są zbyt śliskie. Dobro skóry nie idzie w parze ze zdjęciami. Czy dzwoni mój telefon? Gdzie ja go schowałam? W torebce. Ale gdzie ona jest? Chodź tu, już prawie. Prawie mam. I szalik. Ach, w końcu znalazłam. Hej, cześć! Pomaluję usta i mogę iść. O nie, ale wieje. Och, teraz mam szminkę we włosach. Znowu muszę się pomalować. I tak w kółko, Macieju. Co? Patrycja już czeka. A ja nawet się nie umalowałam. Ta kominiarka będzie ciepła i mogę pomalować tylko te części twarzy, które widać. Rzęsy i usta.
Teraz jestem gotowa. Idzie Antosia. Zgadnij, kto to. Zabieraj, co tylko chcesz, tylko nie rób mi krzywdy. To tylko ja. Nie poznałaś mnie? Ale mnie nastraszyłaś. Znowu czas wyjąć zimową kurtkę. Nie nosiłam jej od ostatniej zimy. Teraz trzeba sprawdzić kieszenie. Wow, kasa! Super! Coś jeszcze? Pilot do klimatyzacji? Szukałam go całe lato. Bomba? Padnij! Co jest w środkowej kieszeni? Złota bagietka. Hmm. Co jest w rękawie? Wow, moja druga zimowa kurtka. Mam farta. Już rano. Gdzie moja kawa? O, tak lepiej. Jaka jest pogoda? Zimno i słonecznie. Muszę się przygotować i wychodzić. Zaczynamy? A teraz moje futro. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam. Co? Już jest ciemno? Jak długo się ubierałam? Lepiej wracać do domu i się rozebrać. Ale jest gorąco. Przewietrzę trochę pokój. Co to za hałas? O, biedaczka zamarzła. Zamknę okno. Podobał ci się nasz filmik? To napisz w komentarzu, jakie śmieszne problemy masz w zimie. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych przezabawnych filmików od Troom Troom.